Rzeczami, ale kuja.
Nie, bo nic ci nie da.
Strejla będziesz kręcił? O.
To już się kręci?
Już, już się kameruje.
O, no to kameralnie teraz już jest.
Ej, ale
Kamera.
Pole, polewamy Kujawski, żeby nie było, nie?
Dlatego... No, no.
Co kręci mi kręci?
Kujawski.
Olej w Miłoszewie.
Z pierwszego tłoczenia.
<laughs> A gruby się zjebał.
Oj, zjebałem się o lata.
Co wy brudzia
Ja
Pipo!
pierdolnie?
pierdolę, mnie wyjebało.
Ej! Może w ogóle brudzia pierdolniemy, co?
Ale jebie!
Ale mnie zjeba.
Co jest, ta woda nie ogarnia?
Ta wódka jebie z łososiem. Woda.
To ja pierdolę, ja wtedy nie zapijam tym.
A nie, jednak nie to.
Weź pokaż. Nie.
Fałszywy znak, fałszywy znak.
Czekaj, daj mi kurde spróbować.
Fałszywy znak.
<laughs> Fałszywy.
Pipo!
Ale gdzie jesteś najśmieszniejszy?
Pipo, daj mi spróbować.
Kłamstwo!
Ej, daj mi spróbować.
Pokaż kieliszek.
Co?
Żeby było widać, że olej.
Gęsty. Paki gęsty, o Jezus.
Sam pierdolisz pan łososiem, kurwa.
Dobra, chuj, bo kurwa to się... To się...
Pierdolnie pouśniem.
Jeszcze nam wyparuje jebany.
Czarek, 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 Czarek,
Pierdolnie burżykniem.
O Jezus.
Ale to kwaśne.
Czarek, Czarek, sipał.
Ej, czekajcie, czekajcie, a ja popity nie mam.
Cześć.
Ja mam kurwa swojego jebie.
Po co? To jest smaczne.
<laughs> Smoczne.
Dobra.
Z pierwszego tłoczenia.
Damy radę, ogarniemy.
To czekaj. To ja tym popiję chyba.
Ej, czujesz to? Czujesz ten, czujesz to?
Zjebałeś się.
Nie, czuję gówno, kurwa.
Nie, to szprotka.
<laughs>
To szprotkami kurwi.
A Czarek? Tak, to tak ty.
Zajebało letnim kałem.
Letni?
Gównopot.
Kto?
O nie! O nie!
Kto ma suche bąki przyznać się?
Nie, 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 nie o to chodzi.
Co?
Ej, dobra, nie, pierdolniemy, naprawdę.
Otwierasz specjala.
Jo, bo bateria, panie, nie będzie
Jo, jo.
No.
upotopnienia.
Dobra, no to panowie.
Gówno potem śmierdzi Czarek?
Czekaj, ty pierwszy?
Dobra. Oj, pa, mam pomysł.
No jo, pierwszy.
Dobra.
No to cyk.
Dawaj.
Nie, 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 jak już pijemy, to kurwa poczujmy ten zapach i kurwa smród.
Jo.
Jo.
Ale Czarek, podejdź bliżej, bo cię nie widać.
Idę do Karola.
Dobra.
O
Ale
Chodź, do
kurwa.
tu bardziej.
Karola.
Chyba mnie...
To nas wjebie.
A teraz nie nas widać?
O kurwa, ale...
No.
Pozdrawiam dla Małgorzaty Marcinowskiej.
Ej, czemu ty się tak
I pani...
I
No bo
trzęsiesz, człowieku?
bratkę, i mamy Mojżesza.
kurwa zimno jest.
Haha.
Dla was pijemy. Olej, o kurwa.
Nie
Olej kujawski z pierwszego tłoczenia.
Trzy, trzy, cztery.
Cztery. Szybko popita. Mocne?
Ale będziesz żyg zaraz, kurwa, będzie żyg.
Nic nie czuć.
Nie, Czarek żyga.
Nic?
Nic!
Bez popity?
O kurwa!
Co zgadasz?
O kurwa!
Czarek żyga.
Żartowałem.
Ale mnie wjebało.
Kurwa się zaraz.
Warto?
Ale ciebie.
No
Warto?
Dawaj drugą, dawaj.
pewnie, łyknij. No co,
O
Dawaj drugą, to jest wyjebane.
to jest nic, to jest nic.
kurwa!
Nic nawet nie czujesz, kurwa.
<laughs> Ale śmiech szerezy.
Kurwa, gryt pota użyłeś.
Zobaczymy, czy drugi będzie tak wchodził.
Dawaj, bo trzeba, ultimate się kończą.
<laughs> Nie, ale pierwsze kurwa wrażenie haft.
A moje, a może dobrze, da.
Pierwsze wrażenie haft, nie? Wam też tak?
Taki nie.
No stary, na, na początku takie kwaśne.
Jakby się zbierało. <laughs> Ale mocne.
To czekaj, nie poczekajmy chwilę, bo to...
Ale zakręć, zakręć, bo
Co, co wy, kurwa?
<laughs> Dobra, dawaj następnego.
ten, procenty. <laughs>
Nie, bo nie tak odmierz.
No, miarka, no bo to przecież idzie na gotowanie, no racja.
Musi być sprawiedliwy. No dokładnie.
Ej, a może...
Kurwa, żebym ja, ja pił olej, ja pierdolę.
Ciekawe jakby drinki z tym smakowały.
Ja pił olej, ja pierdolę, ja pił olej, ja pierdolę.
<laughs>
Masz tu. Nie ci żałował przecież.
Weź. A Czarek? Czarek?
Ale nie.
Sipał.
Naprawdę, pierwsze wrażenie haft, nie? Dlatego ja na drugiego se wstanę.
No. A patrz, a obejrzyj sobie, jakbyś sobie obejrzał ten filmik za dwadzieścia lat, nie? Dziecko tu ci, tata daj na lizaka, o ty, patrz, oglądasz filmik z Miłoszewa.
A ty chcesz lizaka, kup se olej. <laughs>
<laughs>
Kujawski z pierwszego tłoczenia.
Ile kosztuje litr?
E, pięć złotych, pięć złotych za litr.
Kurwa, strój. pięć złotych. Za pięć złotych. Jak koma...
Kurwa, wódki czterdzieści.
Jak komandos! Jak komandos!
A i potem żygasz i potem żygasz, więc za różnica.
O, prze... O, o, o. No jo.
No ja.
No jo.
Jak nie, jak ja.
Tak fajnie rośnie, taki gęsty. Które było twoje?
A, ja, a mam, mam prośbę, jak będziecie czekać nie na
To jest, to jest, to jest
Mój bukielon.
karimatkę, nie na karimatkę.
od... A, no dobra, to czekaj, teraz muszę odlać.
Tylko na Karola.
Ej, zamknij chyba nowe drzwi.
Ale pierwsze wczucie takie hardcore, nie?
Dobra, już.
Ale nie, dobry, zobaczymy jak na drugą nogę pójdzie.
Jo, a jakby się tak z cukrem rozrobili, to taka, wiesz, naleweczka. Nalewka olejowa. W sumie to i rzepakowa.
Dobra, dobra. Żebym się nie najebał, kurwa.
Czekaj. Bo, no dobra.
To bo będziesz rośliną. O,
Ja pierdolę. Znaczy będziemy tu sm- A jutro znaczy będzie.
Ja wstaję teraz na tego, nie? Bo jak ja hafnę, to kurwa.
Znaczy.
Dobra, wstajemy,
Ja też.
Nie, naprawdę.
panowie.
Nie, nie, bo, ale nie, przyznasz, jebany się cofa, prawda?
Idzie hafnąć po tym. No, cofa się.
No.
No, cofa się, kurwa.
I to konkretnie.
Ja już się teraz boję.
Na początku tak wiesz, kurwa, jakbyś sadził, chciałbyś wyłożyć, ale nie.
Ja się boję już teraz.
No, ale nie, ja tak czuję, patrzę, o kurwa, wychodzi, jebane wychodzi, nie?
O, nie, teraz się przestraszyłem od tego waszego gadania.
O kurwa, jak mnie wjebało.
<laughs>
Nie, ej, ja bym się nie dziwił, jakbyśmy teraz po tym drugim pierdolnęli.
To pierdolniemy.
Gonię, bo pierdolnie.
Już na, na, no, nalewka jest, z, kurwa, popitka jest zaolejona.
A co ty tak świecisz tym światłem, dziewczynko?
Ponieważ kręcimy tutaj
Aha, filmik.
Ej, właśnie tak teraz zaczął cisnąć na dwójkę?
kamerą, żeby było kameralnie.
No.
Pa, światełko się panie zajęte.
Wykręci się filmik, od kiedy się światło świeci? Przecież tam sikałem i było wszystko widać.
O, free.
No dobra.
Nie, ostatnie, więcej nie biorę. No,
Ja też nie.
Ja też nie.
pierdolę to.
Ale pierdolniemy.
Spiłeś już?
Nie.
Nie.
To pierdolniemy.
Dobra, pierdolniemy. Panowie?
Ale mi się cofa już, kurwa.
Nie, też się cofa.
Jesz!
Dobra, chuj, nie, nie pierdol.
Tylko nie na karimatkę.
Jo, kurwa.
Za co?
Za olej.
Za słoneczniki. Bo to z nich jest czy rzepak?
No.
Rzepakowy.
Rzepakowy też.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ty, ale chyba wjebało mnie potem.
Wy wpierdalacie paliwo.
O kurwa. Ale mnie wjebało.
Ej, Dors, zamknij Dorsy.
Czekaj, ktoś tam idzie.
Ej, chyba nowe drzwi nasze zamknij.
Ktoś chyba idzie.
O.
Ej, pójdziesz na kielona?
Mamy olej z pierwszego tłoczenia.
To chodź, masz.
A to nie olej.
No to nie jest, to jest wódka.
Nie.
Ale uważaj, bo jest kurewsko mocna, nie?
A ty masz?
Pitkę?
No.
Jest kurewsko mocna.
Pitkę proszę.
No okej.
Kurew... No to
To
A to co to jest?
pij.
jest sok z wodą, no.
To jest, to jest sok, żeśmy rozrobili.
Sok, znaczy wiesz, woda z sokiem, nie?
Co?
Żeśmy rozrobili.
Dwoje.
No nie bój żaby.
Dawaj, Mojżesz, jedziemy. Weź, weź tam idzie to.
Jedziemy.
A ty masz?
No, two, twoje zdrowie.
Też mam, też.
Dobra, my, ja jebnę tą i i szybko, no.
Albo pite.
Nie chcę popity, na chuj mi wódka czysta, zajebista.
No dobra. Trzy, cztery.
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 O kurwa.
Ale ją wje...
Ale mocne!
<laughs> Ale ją wjebało.
O kurwa,
Ale się nie wywaliło.
A,
teraz
A wy też to
ale kwaśne, co?
poczułem, ja pierdolę. Teraz poczułem.
Wy też to macie?
Mhm.
No.
No, tylko że myśmy nie pili, bo cię wrobili.
To samo. Nie,
Daj popitę.
Dobra, ale ja jestem, ja jestem jeden do tyłu chyba, nie?
nie, ja, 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 kurwa.
Wypiłeś to? To popijaj, kurwa, no przecież...
Wypiłem pizdo. No popiłem już, dwa łyki
Mogę mój kieliszek?
A, do.
wziąłem, ale jeszcze wezmę jeden.
Ja jestem jeden do tyłu.
No to musimy ci nalać.
Ale jajca. Jak smakuje olej?
Ja jestem jeden do przodu,
Wyjebiście, na, napij się.
Gęsty,
ale już
No dobra.
gęsty.
dziękuję, podziękuję panowie.
No, Ariel będzie pił.
Dajcie mi oleju trochę. Ale popij
No, no każdy się...
Pół?
to od razu.
Ja mam.
Jak rumo pół.
Ale nie trzeba od razu, na serio, nie.
Czekaj, ja ci wleję popitę. Ariel. Popita.
A zrobiłaś...
Ariel, jesteś hard.
No bo <laughs> nie spodziewałam się tego.
Dobra, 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 żeby we mnie jebnęło.
A, a, a nie, nie, jak się spodziewasz oleju?
Ale bratkę weź zad z obiektywu.
Okej, sorki.
Miałam wódkę.
Zad, Z weź zada.
Masz popitę.
Zad weź zada.
Ale wypij, bo ja też wypiłam.
Reklama?
Karolu, nasze dzieci będą to oglądać.
Uwaga na hafta, nie w tą stronę, nie w tą stronę.
Dla, dla potomnych.
Zbiera się, widziałem, ładnie się zbiera.
Dobra, schodzi, już schodzi, już schodzi.
Ty, ale nie... Komple...
Po kościach się rozeszło, co?
Nie, kompletnie nic nie
No, no
A wiesz jak...
poczułem.
mówiłam
A wy...
No, ja pierwszy też nic.
ci, no przecież.
Pierwszy
Kompletnie nic nie
Dawaj.
Po
nic, ale jebnij
poczułem.
pierwszym nic.
Nie.
drugi. Ale jebnij drugi, nie?
<laughs> Czekaj, ale ja dostanę tego drugiego, czy nie?
Ty kurwa, jak się cofnie.
A ja?
Ja chcę się napić oleju jeszcze.
Dobra, kurwa.
No wypij weź.
<laughs> I wziął ich na olej.
Olej kosztuje tyle co komandos.
Kto ma ten olej?
Dobra.
A dobre.
Ej. Ale ja potem.
A może kupimy sobie tran i się najebiemy tranem.
Odkręć. Ale kurwa, daje lekko, co? Wzięło mnie.
No takie, o, takie, ile to ma?
Bez kitu, bez kitu. Wychodzi na powietrze jak styropian.
Jeden, jeden procent. Nie, to jeden litr.
Jest jeden litr.
No już walnęliśmy kurwa
Kręcili mi się wódkę.
Dawaj już.
O,
Chodź! Nie, serio!
kilono.
dawaj!
Dawaj.
No oleju się ze mną nie napijesz!
Nie, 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 nie. Olej.
Oleju!
Ariel, to wszystko, ale nie olej, proszę cię.
O.
Co?
No dobra, nie wiesz tak
Kurwa.
O!
dosłownie wszystkiego, tak?
Ej, nie, wyjebany jest naprawdę.
Ja jestem organkami.
Nie, nie, nie.
Co jak co, ale Kujawski z pierwszego toczenia.
A nie, naprawdę, słuchaj, ja, ja sobie pomyślałem,
Nie!
Tu masz wodę.
stare pijaki popierdolone, niedobre. Dobre, znaczy,
Dobre jest, naprawdę.
No woda, woda.
Nie, nie, dobra, słyszałam waszą rozmowę o tym, jak
no dobre.
Ej, bru,
wam się cofa. Nie, dziękuję.
No, już jest tutaj jebany.
brudzia pierdolniemy.
Nie, nie, dziękuję.
Nie, bo oni są po komandosach, po
Idzie w górę.
Nie, Czarek, nie, nie wdawaj się w szczegóły,
wódce, po piwa.
Dawaj brudzia.
Nie, ja popatrzę, ja wam pokibicuję.
Sorry, ale szukam moich dresów, nie? Kuba! Ej, nie, ryba.
Ej, a napijesz się z nami oleju?
Ryba. <laughs> Kuba.
Nie.
Nie.
O kurwa.
Nie, nie
Może
Zawsze
dawajcie mu, nie dawajcie mu.
dwanaście lat miałem.
Ej, jest jeszcze olej?
Ej,
Olej! Ale kurwa, gdzie są moje spodnie?
Jest, ale jest.
Bo olej jest oj.
chyba w domku. Chyba na kanapie są, nie wiem.
No.
Boże, że ja...
Czekaj, te szare takie?
Ja idę z nim poszukać.
Jezus Maria, moja mama się w grobie przewraca.
Nie, niebieskie, białe, szare paski.
Nie, ona żyje.
No, ja idę z nim poszukać.
Daj mi maila sobie.
Nie ma, nie ma już.
Nie ma.
To się śmieję.
To ja się śmiałam.
Pomóż, stary.
Yo.
No nie widzę, bo kamera się... Weź. O, teraz widzę.
Kurwa, ale teraz, teraz czuję ten w
To, ale ładnie daje.
Ej, no weź,
ustach, nie? Ten
Ale
bo ja to
olej.
nie wiem, jak coś, Natalio,
miałam... Nie, Ariel!
Ale
to leci film, nie?
Tak czuję w ustach.
Jest nagrywany non stop.
Ariel, ale ja to miałam pod nogą.
Mi smakuje, wszystkim smakuje, no to ej, Natalia.
No okej, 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 okej.
Tak, tutaj, poczekaj.
Nie, nie, naprawdę nie,
Ja się naprawdę spodziewałam wódki. <laughs> Ja to piję.
Po jednym? Bo ja w
Jo!
No.
sumie jeszcze kurwa drugiego nawet nie spiłem.
No to ze mną,
No to dawaj,
Ej,
ze mną się
jesteś do tyłu.
chłopaki, chłopaki, będziecie żygać dalej niż widzicie, nie pijcie tego
oleju,
No
oleju.
a ja jestem krótkowidzem.
trudno. O.
<laughs> Pał, pał, pał. Dobra.
No, zagiąłeś mnie teraz po prostu.
Sraczka będzie.
Ej, same frytki z McDonalda.
Nie tak.
Nie.
A ja, ja z gwinta?
Ej, ale dlaczego wy, weź mi tłumacz mi, dlaczego wy to pijecie?
Dobra. Tak.
No bo nie ma nic innego.
Bo jesteśmy popierdolonymi skurwysynami.
Ale...
Dobra, a ja muszę mieć popitkę.
Jest mocne.
Dzięki.
Też chcesz?
Jesteś przykryty?
Ja z
Macie, bo...
Z
Ej,
gwinta, lej, z
gwinta?
a ja to...
O
No tak, no tak.
gwinta, lej.
kurwa!
Ja, ej weź, ja mam
Masz, kurę popitą, no.
Ale...
dosyć, dobra,
Jednak nie czułem.
Ale czy to ma jakiś sens,
tylko.
Z gwinta?
Ma.
Ale
picie oleju?
O kurwa.
ja, ja nie mam.
Kurewski duży.
Ale
Tam masz
Ja
na czym polega
popitę.
jestem teraz mam odpowiedzialny.
ten sens?
Mocne.
Popita, olej.
No.
Dobra.
Na, nie, nie, naprawdę mocne.
Alkoholowo mocne? Aha.
Nie no,
Dawaj.
No mocne!
Kręcicie?
naprawdę, robi, robi.
Ale odejdźmy kawałek, żeby nie było, żeby
Ej, ile olej ma procent?
Że...
No ja czuję.
mi się nie cofnęło.
Dobra. Ty w lewo, ja w prawo. Jak, jakby co.
Albo, ale nie na siebie, kurwa, czasem.
No.
Czekaj, w którą prawo idziesz?
Nie, nie, no, ty, ty w to, ja w to.
Pijcie to już.
Dobra.
O pizda.
Kurwa.
<laughs> Mówiłem, mówiłem.
Drugi raz już nie to samo.
Mówiłem, że drugi raz to nie jest to samo.
Nie, bo wziąłem dwa kieliszki.
Drugi raz to już nie.
Jak...
Ej, nie, drugi jest lepszy.
Nie, ja
Drugi jest lepszy.
Ale drugi właśnie pierwszy był nic, a
wziąłem.
Tylko jak rzykasz, to za siebie.
A nie, nie na odwrót.
drugi kurde się poczułem.
A zobaczmy, jaki
A wi...
A co takie tłusty?
będzie trzeci. Zobaczmy.
A, a bo to olej!
No
Ja się szefie.
No.
Dobre.
No
Dobre jest.
A zdrowe, wiesz?
nie będę popijać.
Po, ponad tak.
Z pierwszego tłoczenia.
A nie, tłuste jak chuj!
Znaczy łysy.
<laughs> No, takie tłuste.
No tłuste w chuj, to prawda. Ej, w ogóle ja nie wiem, czy ja tam włączyłem kamerowanie. <laughs> Taki ząg.
Działa.
Działa, no zajebiście.
Ile ty masz pamięci na tej pamięci?
<laughs> Wiesz co, napierdalam na wbudowane jeszcze.
Bo to jest wasz...
No. <laughs> O kurwa.
Ej!
Nie, ja po
O nie, chyba
No,
prostu nie wierzę,
spodobało mu się.
no, który złapał zajawę chłopak.
po prostu nie wierzę. Ja naprawdę...
A rano będzie miał takie sranie.
Z brody, brodę masz.
No, no, kurwa, a widziałeś człowieka bez brody?
Świecisz się co? Nie w ten, bo będziesz miał plamę.
On tego nie wysra, bo on to zdąży zżygać wcześniej. Wszystko.
Nie, nie zżyjesz.
A, o...
O, o, o.
O pięć złotych.
Nie.
Poczekaj, lewa, prawa.
Nie.
Dobra, teraz już... Nie, bo nie będzie czym smażyć w domu. Jeśli mi się tak spodoba... Ale gdzie jest olej? O, to smażyłem frytki.
Chodź z tym do Czerezy. Chodź z tym do Czerezy.
Chodź do Czerezy. Nie.
Mogę telefon?
Nie, jeszcze się kręci.
Ej, dobra, to wam chyba zimno.
No dobra, ale
Bardzo?
Jest ciepło!
my idziemy.
Byś się napiła oleju ze mną.
Idziemy zamknąć.
Mogę?